Cześć, to cysiowelove!
Cześć!
Słuchajcie, dzisiaj będziemy wróżyć, czyli ten odcinek i zobaczymy, kto mnie kocha.
No to wiesz, zanim dojdziemy do tego, kto cię kocha, to mam jeszcze przygotowane dla ciebie kilka innych wróżb. Sprawdzimy, co czeka cię w przyszłości, co czeka cię w najbliższym czasie. Yy, co ja tam jeszcze miałam? Bo nie zerkam na moją ściągę. A, kim zostaniesz w przyszłości? Więc to wszystko, a i jak będzie nazywał się twój przyszły mąż? I czy będziesz miała w ogóle szczęście? To się okaże.
Proszę nie Marcel, proszę nie Marcel.
Co prawda wieczór halloweenowy jest z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego, więc nie powinniśmy dzisiaj sobie wróżyć, ale właściwie zawsze można zrobić jakiś wyjątek, bo byśmy chcieli, żebyście mieli na jutro film z naszego wróżenia. Dlatego, że w poniedziałek wam nie wstawimy tego filmu z wróżenia, bo zaczyna się
Eee, vlogmas?
Vlogmas i nie, i świąteczny klimat.
A ja jeszcze wam coś pokażę. Mogę pokazać kalendarze?
My już mamy część kalendarzy. Jeden jeszcze nie mamy w pełni, dlatego że jeden ja przygotowuję Marcysi, ale to zobaczycie dopiero we Vlogmasie.
No. Pierwszym.
Tak, co ona będzie miała?
Czyli jak wy to obejrzycie, to pojutrze, a my po pojutrze. Nie mogę się doczekać.
Zobaczycie, co ona, co ja dla niej przygotowałam i ona sama zobaczy, co dla niej przygotowałam, czy jej się będzie bardziej podobał od takich standardowych wszystkich innych kalendarzy gotowych. Także to zobaczymy. A teraz, jak jesteście ciekawi, co Marcysię czeka i jak ułoży się jej przyszłość, to zostawcie.
Łapeczki w górę, subskrypcje, lajki, and, czyli i komentarze.
Super, a my zaczynamy! I pierwsza...
Róże.
Nawet tutaj mamy część rekwizytów, jak widzicie.
No to ja...
I tutaj to ci nic nie da. Konsola nie bierze w tym udziału, ale, ale Marcinka przerzuciła się na konsolę, przeprosiła się z nią i teraz musi się ładować, więc tak akurat mamy tutaj pod gniazdko, więc ona nie bierze udziału w magicznym wróżeniu.
Słuchajcie, kwiatek bierze, tylko to jest tutaj tak to nie, to to nie bierze.
Ale ja tutaj poczekajcie. Mhm.
Nie tak.
Dobra, to twoją pierwszą wróżbą to jest kostka szczęścia. Co czeka cię w najbliższym czasie? Musisz wziąć kostkę. Chodź tutaj teraz, bo tam na stoliku nie. Kucnij sobie.
I co?
Dobrze, ale idź trochę dalej, żeby nie wpadła na dywan. I teraz tak, chuchnij w tą kostkę i po prostu ją rzuć.
Co wypadło? Eee, jest krzywo.
Ale szóstka.
Dobra, i no była niby szóstka, ale jeszcze raz, bo było krzywo. To tak trochę lżej, dobra? Dwa. To teraz weź karteczkę, tu gdzie są kostki przygotowane. Czekaj. Poszukaj z numerem dwa.
O, dwa.
Dwie kostki. Co cię czeka?
Poznasz kogoś bardzo ciekawego.
Hmm. No proszę. To cię czeka w najbliższej przyszłości.
Zobaczcie.
No, poznasz kogoś bardzo ciekawego. Może tak być, no może tak być. Dobra, to jest to, co cię czeka w najbliższej przyszłości.
Teraz to.
Jedziemy z kolejną wróżbą. A nie.
Znowu kuleczko?
A kolejna wróżba, słuchajcie, to są filiżanki nowego roku. Teraz tak, mamy tutaj trzy filiżanki. Musiałam wziąć od babci, bo my nie mamy filiżanek, bo nie pijemy we filiżankach. Mamy trzy filiżanki.
Mhm.
Ja ci je teraz jeszcze poprzekładam tutaj. Czekaj. Yy, dobra, jeszcze raz tak i tak powiedzmy. I to jest coś, co będzie cię czekało w przyszłym roku. Jaki będziesz miała przyszły rok? Teraz skup się dobrze. Użyj swojej mocy i intuicji i wybierz odpowiednią filiżankę.
Tak.
Na pewno ta? Tak?
Mhm.
To zaglądaj, co jest pod filiżanką.
Listek.
Jest listek! A w ogóle wiesz, co to jest za listek?
Nie.
To jest listek kwiatka pieniążka. On się tak nazywa. Kwiatek pieniążek. I on ogólnie sam w sobie oznacza szczęście. Ale ja ci powiem, co ten listek dla ciebie oznacza na przyszły rok. Poczekajcie, muszę zobaczyć swoją ściągę. Nie mogę wam pokazać. Mały listek oznacza wyjazdy w ulubione miejsca.
Tak, Władek, Zakopanie, Zakopanie, Władek.
Tak. No dobra, jedziemy teraz z trzecią wróżbą. Jest to wróżba szkatułka przyszłości. I ta szkatułka przyszłości powie nam, kim zostaniesz w przyszłości. To możesz tu zostawić, bo ty wybrałaś listka. Teraz tak, musisz wziąć tą szkatułkę, tak. Przodem do mnie, jak się ją otwiera. O tak, dobra. Teraz słuchaj, musisz, żeby to się spełniło. Nie, nie otwieraj. Musisz pierw nią tak potrząsnąć. Tak. Dobra. Teraz zamknij oczy. Otwórz szkatułkę, bo ja tu wszystko widzę. I teraz wybierz jedną karteczkę. Masz?
Tak.
I teraz sprawdź, kim zostaniesz w przyszłości.
Nauczycielka!
Naprawdę?
Ja chcę być, ja chcę być tą, ja chcę być weterynarzem!
No właśnie, ty chciałaś być zawsze weterynarzem, a może zostaniesz nauczycielką, kto wie? Słuchaj, tak ci los wywróżył, niezbadane są ścieżki losu. Ale słuchajcie, żeby nie było, że ona miała tylko super zawody, to tutaj były naprawdę, naprawdę różne zawody do wyboru. I tobie los wskazał, że będziesz nauczycielką. A słuchajcie, mogła być fryzjerką.
Ble.
Mogła być, słuchajcie,
Być piosenkarką to już lepiej.
psychologiem mogła być. Słuchajcie, ale tutaj było też takie jedno.
Ja, ja, ja. Słynnym sportowcem,
Właśnie, gwiazdą rocka. Mogłaś być łyżwiarką.
malarką,
Mogłaś być lakiernikiem.
bibliotekarką,
Co my tu jeszcze mamy? Mogłaś policjantką, baletnicą,
ogrodnikiem, woźna,
prawnikiem.
by mogła być woźna groźna,
O, byś była woźna groźna? Nie.
makijażystką,
Kosmetyczką. E, nie, tu przepraszam, tu było kosmonautką.
kierowcą F jeden,
No kiedyś chciałaś być, pamiętasz?
a Formuły jeden,
Tak. Kiedyś chciałaś, Marcysia miała takie marzenie zostać kierowcą Formuły jeden.
grafikiem.
Bo Marcysia kocha auta i chciała być albo kierowcą rajdowym.
Kochałam.
Tak, no kochałaś auta. Albo kierowcą rajdowym, albo kierowcą Formuły jeden. Ale jak ona była swoim własnym kierowcą takiego bombowca elektryka, to się to źle skończyło i już jej nie chce.
Co to ma być?
Yy, a to nie, to było jeszcze z tamtego, przepraszam. No w każdym bądź razie, tobie los podarował, że zostaniesz nauczycielką. Ja myślę, że to też nie jest tak źle. Może byś był, może byś była jak twoja pani wychowawczyni.
Ja chcę być weterynarką!
I byś dostała też taką fajną klasę, jak ty masz.
Może...
Dobra, wkładaj. I jedziemy z kolejną wróżbą.
Może?
No, odłóż to.
Po co to i to?
A to jest tak dla ozdoby. Bo w końcu, w końcu mamy wieczór magiczny, nie?
Wziąć klucze?
Słuchajcie, teraz będzie wróżba taka zupełnie inna niż wszystkie, bo to będzie sznur butów. I kiedyś to było tak, wam powiem, że to była jedna ze standardowych wróżb, bo w ogóle kiedyś wróżby to były tylko dla kobiet. One pełniły taką rolę na początku, że były wróżby tylko dla kobiet i one były właściwie tylko wróżby matrymonialne. Wiesz, co to znaczy?
To były takie właśnie, że miały pannom, które nie wyszły za mąż, pokazać, czy y, ktoś ich kocha, albo czy one wyjdą za mąż, albo która szybciej wyjdzie za mąż, albo jak będzie się nazywał ich przyszły mąż. Później dopiero, no zobaczysz, nie.
Po co te buty? Mam je na głowę założyć?
Później dopiero było wprowadzone, że jakby wróżby stały się ogólnodostępne również dla mężczyzn. Mężczyźni też wtedy sobie wróżyli, czy jakaś kobieta ich będzie chciała. A teraz wróżby są generalnie dla wszystkich. No i ta wróżba z butami, to się nazywa sznur butów, kiedyś służyła do tego, że zbierały się panny, wszystkie, które mieszkały w jakimś tam obrębie, i układały buty od ściany do drzwi. I ta, która pierwszy but dotknął drzwi, ta pierwsza wychodziła za mąż. No z racji tego, że już nie wyjdę za mąż, a ty na razie jesteś za młoda, żeby ze mną walczyć, czy wyjdziesz za mąż, bo z nas dwóch to jedynie ty możesz wyjść za mąż, to ja zmieniłam tą zasadę, no bo czemu by nie? I my mamy wróżbę z butów, ale wiesz jaką? Słuchajcie, kto pierwszy otworzy świe-, y, świąteczny prezent? Ja czy ty? Jak mój but dotknie pierwszy, to ja otwieram pierwsza świąteczny mój prezent. A jak twój but dotknie pierwszy, to ty będziesz otwierała swój pierwszy świąteczny prezent. Dobra?
Dobra.
To ustawiamy. To z racji tego, że ja nagrywam i jest mi tak wtedy ciężko chodzić z tym butem, to teraz tak, Marcysia, potrzebuję twojej pomocy.
Tak?
Ustaw mojego buta
Gdzie?
zupełnie tam przy ścianie, przy oknie. Tak, tak.
Tutaj?
Teraz twój but przed moim butem. No, maszeruj, maszeruj, tak.
Tutaj? Tu?
Tak. Dobra, mamy teraz tak. Teraz idziemy tak. Teraz mój but weź i przekładaj tutaj z przodu przed twój. Tak. Teraz ja twój przekładam tu z przodu. Teraz ty mój but przekładasz. Dobra. Teraz ja idę.
A gdzie jest ten prezent?
Świąteczny prezent.
A gdzie jest... A, a, co musimy dotknąć?
No jak? Nic nie musimy dojść do drzwi, ale świąteczny prezent. Kiedy jest świąteczny prezent?
W święta?
No właśnie.
Chcę być pierwsza.
Teraz ja. Teraz Marcynia. Dobra. Jedziemy, jedziemy dalej z tym. To teraz tak, ja przekładam twojego buta, ty przekładasz mojego buta.
Ale tak czy siak mój but, to ja szybciej.
Dobra, zobaczymy. Twój but.
Mm.
Mój but. Dobra.
Mój but.
Teraz twój but.
Twój but.
No.
Twój?
Twój?
Słuchajcie, zbliżamy się, zbliżamy się. Komu kibicujecie? Twój?
Twój? Twój?
No nie wierzę i Marcysia tu będzie pierwsza. To jest niesprawiedliwe.
Bum, bi, bum, bi, bum, bum, bi, bum, bi, bum.
To jest niesprawiedliwe. Ja chciałam otwierać pierwsze prezenty świąteczne.
Bi, bum, bum, bi, bum, bi, bum.
Hmm. No dobra, po prostu można uznać, że miałaś szczęście. A teraz przechodzimy do tych właśnie przyjemniejszych wróżb.
Co mnie kocha?
Nie kto cię kocha, bo tego nie wiemy, kto cię kocha. Ale przechodzimy do wróżby, jak będzie miał na imię twój przyszły mąż. Ale uwaga, nie, ale uwaga, bo jeżeli trafisz w puste miejsce, to może to oznaczać, że nie będziesz miała męża.
Kwiatka?
Słuchajcie, mi co prawda nie wyszło, ale jakieś serce jest. Dobra, mam tutaj serce, poduszkę serce. Teraz idź przede mną tam, idź przede mnie. Musisz wziąć, tam leży taka szpileczka różowa dla ciebie. Masz?
Mhm.
Usiądź przede mną. Yy, ja mam tutaj zasłonięte, żeby za bardzo jeszcze się tam nic nie odbijało. Zamknij oczy. I teraz spróbuj celować gdzieś tą szpileczką. Na pewno tutaj, tak?
Tak.
Zaraz wam pokażę.
A mogę otworzyć?
Marcysia, tak, Marcysia wcelowała tutaj. Odpinamy te szpileczki.
Proszę, Wojtka.
Teraz wyciągamy jej serduszko. Nie wierzę!
Tak! Co?
Wiecie, gdzie trafiła? Centralnie trafiła w Wojtka.
Jest!
A Marcysia zawsze chciała, żeby jej mąż nazywał się Wojtek. Czy to nie jest szczęście? Ona naprawdę nie wiedziała, co jest gdzie napisane, bo tutaj miała też Antek, Bruno, Max, Dawid, Łukasz. Odłóż teraz tą szpileczkę.
Bum!
Dobra, można uznać, że miałaś po prostu farta.
Yeah, yeah, Wojtulek mój.
Teraz, teraz sprawdzimy, czy ta osoba, którą ty kochasz, kocha ciebie.
Co, kwiatka?
Tak. Uważaj, bo ma kolce, daj to. <laughs> Daj go. Jeszcze ma kolce, daj. Jeszcze nam się... Ojen, przepraszam. Jeszcze nam się została taka różyczka na ogrodzie, ale poczekajcie, muszę faktycznie te kolce Marcysi tutaj stąd wziąć, te dwa. Albo nie, po prostu tak ułamiemy. Czekaj, Marcyniuś.
Ale co?
Tu ułamię ci tego kwiatka.
Jakoś sobie z tym poradziłyśmy.
Co mam zrobić?
I to jest, y, która, to jest w ogóle ostatnia różyczka, która nam się została na ogrodzie, bo wszystkie zmarzły. I teraz robimy standardową, taką najbardziej standardową wróżbę. Kocha, nie kocha. I urywasz po jednym płatku. Musisz cały ten, tą różyczkę y, obskubać, żeby dowiedzieć się, czy kocha, czy nie kocha. Po, I teraz poczekaj. To jest kocha. Teraz nie kocha. Następny. Kocha, nie kocha. Kocha, nie kocha, kocha, nie kocha, kocha, nie kocha. I zostało się, że kocha. No ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, panno, czy tak faktycznie jest. No ale z tej wróżby, a zobaczycie ją trochę, na, widzieliśmy trochę na przyspieszeniu, bo dużo tego było, jak widzicie, to z tych wszystkich listków wyszło, że jednak kocha. Może coś w tym jest.
No. Ale szkoda, że ten mój kolega, którego ja kocham, nie chodzi do nas do szkoły.
Ale jednym słowem, ale jednym słowem masz dzisiaj po prostu szczęście do tych wróżb.
Ty, zobaczcie, ja kocham takiego Wojtka, tu mi wyszło, że Wojtek, tu mi wyszło, że kocha. No.
Po prostu albo masz szczęście, albo cię wróżby oszukują. <laughs> Tak. I teraz słuchajcie, przed nami jest ostatnia wróżba, ale ją muszę przygotować, bo będziemy robić najbardziej standardową wróżbę, czyli zrobimy lanie woskiem. To robię ja. Mamy przygotowany wosk. Mamy taki kluczyk, taki tylko znaleźliśmy kluczyk, więc mamy malutką dziurkę od klucza.
No tak.
I ja leję wosk dla Marceliny, dlatego że to jest bardzo gorące. No i ona jeszcze nie jest w tym wieku, żeby sama lać tym gorącym.
Jestem tutaj, hejo.
Więc dobra, wróżę dla Marcysi. Zobaczymy, jak mi z tego pójdzie. No, trzeba tutaj, a z tego garka nie chce dobrze lecieć. Ale zobaczymy, co nam tutaj poleci i co powstanie z tego.
Zobaczcie. Kółeczko.
Dobra, tu robimy jeszcze jedno. Coś tu leci nam przez tą dziurkę. Leci przez dziurkę.
Co to?
Dobra.
Widzowie, co to jest?
Leci, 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 leci. Już wykorzystamy to do końca, całą świecę.
No, tu jest biedna świeczuszka.
Dobra.
Teraz będzie stary garnek do czyszczenia. I teraz... Dobra, to odłożymy tu. Musimy to polać wodą. Całe musimy polać wodą. Bo wosk jest bardzo gorący.
A czy my to później wyciągniemy?
Oczywiście, że wyciągniemy. Oczywiście, że wyciągniemy. Polewamy to całe wodą.
Zobaczcie. Bliżej.
Musi się zrobić sztywne.
Hello, hello, hello there.
Ale będziesz miała dużą wróżbę. Mogłam wziąć większą miskę. Bo będziesz miała bardzo dużą wróżbę. Dobra.
Nie rozumiem, co ta wróżba oznacza.
Słuchaj, robi się, leje się przez właśnie dziurkę od klucza wosk do miski z wodą i wtedy patrzy się na kształt, co tutaj z tego wyjdzie. Szukamy jakichś podobieństw do czegoś. Ale ja już widzę pewne podobieństwo i akurat to wyszło mi bardzo niezamierzenie. Ta twoja wróżba, ci powiem.
Ja nie widzę nic.
Nie widzisz żadnego podobieństwa?
Nie.
A ja widzę pewne podobieństwo do czegoś. Dobra, chyba jest na tyle sztywne. Możemy wyciągnąć. Mogłam wziąć papier, ręcznik papierowy.
Zobaczcie.
Czy ci to coś przypomina? Zobaczcie, takie coś nam wyszło.
Duszka.
Nie. Możemy to z każdej strony wziąć. Tak, możemy wziąć.
Eee... Nic mi to nie przypomina, widzowie.
Nic ci to nie przypomina?
Mm-mm.
Słuchaj, a mi tutaj coś to przypomina.
A niby co?
Mi to coś przypomina.
Mi nie, widzowie.
Powiem wam, że tak. Przypomina mi to dwie rzeczy. Od tej strony tak patrząc i w ogóle tak patrząc, to mi to przypomina kapelutka. Taką świąteczną czapę.
No tylko tutaj.
Tu jest ta, to jest ta końcówka, zobaczcie. To jest ta końcówka tej czapki i to jest taka świąteczna czapka. Tu nawet ma jakby trochę śnieżku na sobie yy, i to może oznaczać, że będziesz miała dobry świąteczny czas.
A, no tak.
Ale słuchajcie, od tej strony, bynajmniej mi tak patrząc, przypomina mi to takiego konia tutaj. I tutaj ma taki ten łepek zwieszony, że może oznaczać, że będziesz miała kiedyś swojego konia.
A, no i jeszcze...
Albo wiecie, zobaczcie, tutaj jakby takie od kopytek, tu jedne, tu drugie, na jakiejś takiej skale koń i tu ma ten łepek taki zgięty na dół, że może będziesz miała kiedyś swojego konia.
W stadninie.
A mi to przypomina jeszcze jakąś mini panią, która chodzi na nóżkach. Tutaj nie widać jej ten, ale tutaj tego przypomina. Tutaj na takich szpilkach jest.
Y, no nie wiem. Wy dajcie, y, widzowie, koniecznie znać, co wam to przypomina. Y, obstawiajcie, co wy byście powiedzieli, a weź to tak na to nakieruj. Co, co wy byście o tym powiedzieli, co to może być?
No właśnie, na pewno koń. Ja chcę konia.
Bo ja mam właśnie tutaj te dwie propozycje, że albo koń, albo właśnie czapka. Chociaż patrząc na ostatnie y, Marcysi zainteresowania, to nawet bym powiedziała, y, weź tutaj, musisz patrzeć jak nagrywasz, kochanie. To bym powiedziała, że to taka tiara przydziału
Czemu?
z Hogwartu, bo tak trochę przypomina tiarę przydziału.
Ciut, ciut.
Także daj, pokaż teraz siebie z tym. Masz.
Łódka! Oj.
Także to jest, słuchaj, to musisz sobie trzymać, żeby ci to nie popękało, bo to jest,
No zobaczcie, tutaj mi bardzo mm, przypomina taką pa... Już nie przypomina.
bo to jest twoja pierwsza woskowa wróżba, a te woskowe wróżby mają to do siebie, że jak wychodzi nam jakiś kształt, to musimy sami pomyśleć, co on może oznaczać. Ale może, nie, bo będzie całe mokre wszystko z powrotem, ale musimy też wyszukać, co może oznaczać koń na przykład, jak, jak wyjdzie koń.
W sumie? Bo to jest koń.
No, także słuchajcie, my zakończyłyśmy wróżby. Taki miałyśmy wieczór nasz andrzejkowy. A to też dlatego, że Marcynka e, wczoraj miała taką zabawę z kolegami i koleżankami, że wróciła.
Z kolegą i z dwoma koleżankami. Ze mną.
Tak, że wróciła cała mokra, calutka mokra. No i niestety dzisiaj już mamy tego skutki, że Marcynka już nie poszła do szkoły.
Ja chciałam powiedzieć.
I niestety już jest przeziębiona.
No niestety. Konik na konieczku. Biegam sobie na konieczku.
Czyli tak standardowo. I dajcie koniecznie zna- znać, jak wyglądają wasze wróżby andrzejkowe.
Ale mi to jeszcze jedno coś przypomina.
No.
Taką papugę i tu taki dziób ma.
Też może być papuga. Pewnie.
Moja koleżanka ma papugę i powiedziała, że w nocy śpi jak zabita.
<laughs> Niemożliwe raczej. Znaczy może tak, no coś śpią, ale bardzo wcześnie wstają. Także dajcie koniecznie znać, jak wy spędziliście, albo jak będziecie spędzać wieczór andrzejkowy, czy też robicie sobie jakieś wróżby i jak to u was wygląda. A my się z wami żegnamy.
I filmy dodajemy trzy razy w tygodniu.
Nie, już teraz nie dodajemy trzy razy w tygodniu, bo według ankiety Vlogmas będzie codziennie o czternastej trzydzieści.
Tak, bo wy wybraliście.
<laughs> To pa! Do zobaczenia we Vlogmasie!
Pa! <laughs>